Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Dziwne u mnie działa, czyli na byłym kanale Scratch S P W Z. Popatrzcie się, Arduino Uno. Trochę lepszy klon Arduino Uno za jakieś dwadzieścia pięć złotych. Najtańszy klon Arduino Uno za piętnaście złotych. I uwaga, uwaga, uwaga. Maker Uno. Słuchajcie, dziś chciałem Wam pokazać właśnie płytkę o nazwie Maker Uno, która jest de facto klonem Arduino Uno, czyli podobnie jak ta płytka za piętnaście złotych czy szesnaście, ta za jakieś dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, czy oryginał za jakieś dziewięćdziesiąt. Z tym, że słuchajcie, Maker Uno, mimo że jest klonem, to nie jest takim klonem jeden do jeden, bo te płytki to jest taki klon, które tutaj sobie dałem do góry, jeden do jeden oryginału, to znaczy mają dokładnie te same funkcje co oryginał. Natomiast Maker Uno tu się troszkę różni, mianowicie ma, jest klonem, jest zgodny z oryginalnym Arduino, ale ma kilka ciekawych feature'ów, jak to mówią sami twórcy płytki, czyli dodatkowych funkcji, których normalne Arduino nie ma. No i jest to produkt, słuchajcie, firmy Cytron, a więc coś bardzo podobnego do tego, co już Wam pokazywałem, czyli do Maker Pi Pico. Tak naprawdę to było pierwsze. No a teraz w związku z powstaniem Raspberry Pi Pico powstał Maker Pi Pico. No i teraz popatrzcie się, takie malutkie pudełeczko, całkiem fajne. Tutaj znajduje się ta płytka. Były tu takie naklejki, które jak widzicie nakleiłem, dzięki czemu łatwiej jest nam czytać piny. No i to pudełko, tutaj jak zachęcają twórcy, można go nie wyrzucać, można się tu bezpośrednio podpinać i działać z pudełka. Na pudełku można napisać, do kogo płytka należy, podobnie jak na samej płytce. O, to jest tak takie dość ciekawe, ponieważ tak naprawdę te produkty firmy Cytron są przeznaczone do edukacji, czyli do nauki programowania. No i tam zauważyli różne ciekawe rzeczy związane właśnie z nauką, że wykorzystywali Arduino, stwierdzili, czego im brakuje, łatwo mogą dołożyć, że na przykład dość ważne jest to, żeby móc podpisać, do kogo dana płytka należy. No i właśnie malezyjska firma Cytron tworzy takie fajne, dość fajne rzeczy, można powiedzieć. No i dobra, i teraz jak się przypatrzymy tej płytce, no to jak mówię, jest pełna zgodność z Arduino Uno. Różnica wielkości trochę jest, płytka Maker Uno jest szersza, ale otwory są zgodne, tak? Czyli mm, nie włożymy jej raczej takiej podstawki, jak tu mam oryginalne Arduino Uno, no bo tutaj to wchodzi tak na styk, ale jeżeli już mamy przykręcić, tak jak na przykład y, mam coś takiego, czekajcie chwileczkę, jak Tutaj od Forbotu, tak? Taka płytka, jeżeli już do takiej płytki spokojnie możemy nasze Maker Uno przykręcić. No i teraz tak, zgodność, jak mówię, pełna, ale oprócz tego mamy już na pokładzie buzzer, czyli możemy wydawać dźwięki. Ten buzzer możemy włączyć i wyłączyć. Tutaj mamy przełącznik. To już jedna rzecz. Kolejna rzecz to mamy tutaj programowalny przycisk, tak? Którego też na oryginalnym Arduino nie mamy. Oprócz tego na pinach cyfrowych od dwa, czyli tych tutaj na niebiesko oznaczonych, od dwa do trzynastu mamy diody, tak? Diody w kolorze niebieskim, które Wam zaraz pokażę, które no, możemy programować całkiem normalnie, tak jak w każdym Arduino Uno, yy, jak w każdym Arduino oczywiście, albo możemy traktować właśnie jako takie diody wskazujące stan pinów, czyli tak jak to mówiłem o, przy okazji też Maker Pi Pico, jako taki debugger, tak? Dobra, słuchajcie, na płytce jest program demo, więc wrzuć, na początek wrzucę sobie ten program demo, znaczy odpalimy. O, jedna ważna rzecz w porównaniu do Arduino. Tu mamy tylko i wyłącznie port U S B. Nie mamy dodatkowego zasilania. No i też mamy ten port U S B inny, nie? No bo tu taki drukarkowy, dość powiedzmy stary i prymitywny, tu troszkę nowocześniejszy. Dobra, podpinamy i patrzymy się, co się będzie działo. Dobra, no i już widzicie, czyli zagrał nasze, nasz Maker Uno zagrał jakąś tam melodię. No i teraz latają te diody. Jak nacisnę przycisk, to latają w drugą stronę. Dobra. A tutaj po resecie oczywiście jeszcze ten startowa melodyjka. No i dobra. No i słuchajcie, i dzięki mm, takim feature'om, nie ma ich może bardzo dużo, ale możemy już z samą płytką na starcie co nieco porobić, bo na oryginalnym Arduino czy na klonie Arduino to najwyżej możemy sobie zamigać jedną wbudowaną diodą i to koniec, a potem już trzeba mieć jednak albo jakieś rozszerzenie, albo podzespoły, z których będziemy budować układy. Tutaj możemy trochę więcej, ponieważ możemy programować diody i to więcej niż jedną. Możemy oprogramować przycisk, możemy się bawić dźwiękiem, tak? Ok. No dobra, całkiem fajnie to wygląda. No i teraz rzecz ważna, nie jest to wcale drogie, bo płytka Maker Uno, ta, którą tutaj widzicie, zakupiłem ją w sklepie Botland. No i kosztuje tam trzydzieści osiem złotych, czyli nie jest to wcale specjalnie dużo. Dobra, no to co teraz, słuchajcie, zerknijmy sobie może na chwileczkę, tutaj to sobie zmniejszymy troszeczkę. Cyk.
Dobra. I zerkniemy sobie tutaj na stronę. Ja w tej chwili jestem na stronie Cytron, ale zaczniemy sobie może właśnie od Botlandu. trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt nawet, jak widzicie. trzydzieści osiem to chyba na Allegro. Ja chyba kupiłem na Allegro, więc stąd ta cena. No i tutaj właśnie mamy wszystkie konieczne wiadomości o naszej płytce. Programowanie, specyfikacja, no i odnośniki do tego, co oferuje nam producent. A oferuje nam całkiem sporo. Oferuje nam kanał na YouTubie, bardzo ciekawy, z tym, że no niektóry, niektóre odcinki są w takim języku, że nie można go zrozumieć, ale dużo jest albo po angielsku, albo z napisami po angielsku. Tutaj właśnie strona Cytron kropka i o. No i ta płytka, jak widzicie, kosztuje tutaj w detalu siedem i dwadzieścia pięć setnych dolara. Dobra, no i tutaj właśnie możemy zobaczyć, co ta płytka potrafi. Ok, tutaj mamy porównanie, jak to samo byłoby, wyglądałoby na Arduino oryginalnym, a jak na tym naszym Makerze Uno możemy to łatwo osiągnąć. Dobra, tutaj te naklejki, które ja przykleiłem, działanie z pudełka, dokładny opis, porównanie. Tak, i widzimy, że tutaj mamy tylko zasilanie U S B. Mamy te właśnie piny z tymi diodami, tak? I na pinie drugim mamy przycisk, na pinie ósmym mamy buzzer, co będzie dla nas cenną informacją. Mamy też takie zestawy. Taki zestaw też jest w Botlandzie, kosztuje chyba niecałe siedemdziesiąt złotych. Mhm. No i mamy też jakieś przykładowe pliki. Ja tu mam na przykład manual, który producent dostarcza. Więc no ciekawe, ciekawe, bo nie dość, że produkt sam w sobie jest całkiem niezły, no to ma jeszcze dość ciekawą oprawę, tak? Która może nam pomóc mm, bawić się programowaniem. No dobra, słuchajcie, no ale jak już wspomniałem, jest to jakby całkiem zwyczajne Arduino, no więc możemy całkiem zwyczajnie to Arduino oprogramować. Ja już tutaj stworzyłem taki program, o, przy pomocy Ardublockly, co ciekawe, tu Wam szybko rzucę Ardublockly, dobra. To jest taki projekt programowania, słuchajcie, wizualnego, tak? Coś podobne do programu Code Designer, a chyba Code Designer mocno jakby czerpał z tego właśnie projektu Blockly, tak? Bo na projekcie Blockly mamy wiele rzeczy podstawione, mamy na przykład Otto Blockly, tak? Czyli do programowania robota Otto. No i w sumie w Otto Blockly też dałoby się programować Arduino Uno, no bo przecież Otto jest oparty na Arduino, więc większość tych klocków mamy. Natomiast tutaj właśnie taki produkt Blockly. No ja widzicie, układam sobie z klocków, które mam tutaj. Tu pojawia mi się kod.
No i mogę albo ten kod skopiować, albo mogę go próbować bezpośrednio wrzucić do Arduino, z tym, że z tym jest czasem pewien problem, ale generalnie to i tak działa na tej zasadzie, że on generuje jakby do zwykłego środowiska Arduino, które też trzeba mieć, kod i sobie stąd wrzucimy, tylko że teraz ja nie wiem, czy tu mam wszystko poustawione, com siedem chyba gra, Arduino Uno gra. No dobra, no to wrzucajmy to na nasze Arduino. Kompilowanie szkicu, myśli, żebym był na złym porcie, ale nie sądzę. Dobra. No dobra, słyszycie pewnie dość głośno, że buzzer działa. Tutaj chyba przyciskiem się go wyłącza, z tego co pamiętam. No chyba nie. O, nie, jednak. Dobra, ale tutaj widzimy kilka ciekawych rzeczy. Nie wiem, czy to będzie, czekajcie, powiększymy może lekko. O. Okej, okej, okej. Mianowicie, jak ten program uruchomiłem, czekajcie, ja go uruchomię jeszcze raz, z tym, że może zrobimy rzecz następującą, a mianowicie wyłączymy buzzer, żeby było ciszej. Reset. Dobra, no i teraz widać, że miga dioda dwanaście i trzynaście, tak jest zaprogramowane w programie. Świeci się dioda osiem, tak, ponieważ na diodzie osiem mamy buzzer, więc on, ten, ten, ten buzzer daje nam ciągły dźwięk, w zasadzie o dwóch częstotliwościach na zmianę, więc się świeci. Tak? Dobra. I świeci się dioda dwa, ponieważ na drugiej diodzie mamy przycisk, czyli ten przycisk jest wyraźnie podciągnięty do góry, czyli w tym momencie mamy stan wysoki na tym przycisku i wciśnięcie go oznacza stan niski. O, widzicie? Dioda dwa zgasła. Zatrzymał się również mój program, ponieważ tak go mam zaprogramowanego. No dobra, słuchajcie, to może spróbujmy mm, zrobić jeszcze jakiś program, może właśnie w tym Ardublockly, żebyśmy widzieli, jak to działa. Ja jeszcze oprócz Ardublockly doinstalowałem sobie do mojego środowiska Arduino I D E ArduBlock, tak? To też jest projekt do tworzenia jakby o, tworzenia programów w Arduino przy pomocy klocków, troszkę inny, ale jak widzicie, tu mi się dużo rzeczy doinstalowało, łącznie z tym, że mam na przykład MakeBlocka, czyli mógłbym roboty MakeBlock. Mam do, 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 do Adafruita dość sporo rzeczy, do DevRobot czujników, tak, no ciekawe, będę musiał się tym bawić, jeszcze szczerze powiedziawszy się nie bawiłem. Wyświetlacze i, i, i kwadrat C, serwa, dobra, ale na razie jestem przy tym Ardublockly. No i mógłbym coś ułożyć, czyli na przykład new E, dobra. A, patrzcie się. Widzicie? Czyli to widać, że ten projekt jest jeszcze niedokończony. Funkcja new jest niezaimplementowana, no to dobra, no to może nie, jeżeli nie new, to jakiś example. Mm. Serial, tu na serial, wszystko, no to chyba taki tylko blink. Ok, dobra, i widzicie, że mamy program typu blink, migania diodą wbudowaną, mm, czyli trzynastą. No więc u nas stoi, to jest taki program na typowe, podstawowe Arduino. No i możemy to wgrać, tylko ja tu zerknę, czy mam to poustawiane, co trzeba. Czekajcie, gdzie to jest? Preferences. Mhm. Uno com siedem. Return. No zobaczę, czy mi się to uda wbić bezpośrednio stąd, a jak nie, to to właśnie nie zawsze mi się chce udawać. Ale uploading. I co? Waiting. No waiting. Dobra, udało się chyba. Udało się, tak? Dioda trzynasta, jak widzicie, miga. No okej. Okay. Chyba nie do końca dopracowane dobrze jest to oprogramowanie, ale widzicie, tu się wgrało. No moglibyśmy ułożyć coś swojego. Czyli jak widzicie, tutaj w funkcjach jest to takie, ten taki klocek, który no, znamy z Arduino, czyli te dwie pętle, czy znamy z programu Code Designer, ale jak widać nie jest on potrzebny, bo poprzedni ten przykładowy był bez tego napisany, więc spokojnie możemy sobie zrobić, że na przykład set digital, zacznijmy sobie pisanie może od dwójki, dwójki ustawiamy na high, następnie gdzie tu jest oczekiwanie jakieś, czekajcie, time, wait, tak, czyli powiedzmy dwieście i następnie ustaw na low, tak? No dobra, i moglibyśmy to wszystko powielić, tylko że nie da się chyba całego bloku. Duplicate, delete blocks, collapse blocks. Dobra. No dobra, no to dla odmiany pomigajmy diodą drugą, a może jeszcze trzecią. Przy okazji, tak, czyli tu byśmy zrobili może tak. Tutaj wyłączamy drugą, ale jednocześnie włączymy sobie trzecią. Trzecią włączymy, odczekamy i tutaj wyłączymy trzecią. No i widzimy takie mini miganie przed chwilą jak ta syrena policyjna, tylko wtedy migałem diodami dwanaście i trzynaście, a teraz spróbujemy sobie zamigać dwa i trzy.
No i co? No właśnie, to jest troszkę wolne, szczerze powiedziawszy. Ale dobra, ale działa. Ok. No dobra, słuchajcie, czyli jak widzicie, Maker Uno mm, działa jak Arduino Uno. No zresztą tutaj na pudełku mm, nam twórcy piszą, że oczywiście oni nam dostarczają różne ciekawe rzeczy. Możemy na to przejść, klikając sobie w ten oto kod, ale że możemy sobie skorzystać właśnie z przykładowych programów, mm, które są w środowisku Arduino, tak? Czyli moglibyśmy na przykład jeszcze na dźwięk Tone Melody byśmy sobie wrzucili, hmm, czekajcie, Arduino I D E, o to tutaj, no i przykłady, przykłady i idziemy tutaj, mamy coś do grania, digital, dobra, jest digital i Tone Melody, no, gra się? Dobra, wyskoczyło mi na drugim ekranie. Dobrze, na pinie ósmym, więc to się zgadza, czyli oni to tutaj no tak sprytnie przygotowali. Dobra, tylko włączę ten buzzer, bo go wyłączyłem przecież. Ok, i spróbujemy to Tone Melody wrzucić. No i gra, słuchajcie, dobra. No więc bardzo fajna rzecz, trzydzieści osiem złotych tylko kosztuje, jeszcze raz powtarzam. Parę rzeczy ciekawych już na płytce, możemy zacząć działać, pisać pewne programy, robić instrukcję warunkową na przykład na wciśnięty przycisk i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No a oprócz tego jest to zwyczajne Arduino, więc możemy działać tak jak na Arduino. Pasują shieldy. Szczerze powiedziawszy, no nie mam tu w tej chwili mm, tych shieldów na przykład od Code Designer, tak? Education Board, bo mógłbym założyć i mógłbym spróbować, ale myślę, że przyniosę, jeszcze sobie popróbuję. W każdym razie no, zgodność pinów jest pełna, więc tutaj nie powinno być żadnych problemów. Dodatkowo buzzer, programowalny przycisk, no i te diody, które albo mogą nam służyć do programowania, albo jako debugger. No ja tylko boleję nad tym, że, że no nie pomyślałem, żeby dać je może w innych, różnych kolorach, tak? No bo próba zrobienia tutaj sygnalizacji świetlnej na samych niebieskich diodach to raczej nie przejdzie, nie? Tak, jak, tak samo jak to Police, które tutaj Wam pokazywałem, no to ja to robiłem na Education Board tam na diodzie czerwonej i niebieskiej, natomiast tu na dwóch niebieskich, no to efekt nie jest aż tak dobry, nie? Ale generalnie Maker Uno, jeżeli chcemy się bawić Arduino, na pewno wart jest rozważenia, tak?
prosto możemy osiągnąć pewne efekty, no a możemy też najnormalniej w świecie budować tak samo projekty jak na zwykłym Arduino. Co ciekawe, jeśli chodzi o tą płytkę, mamy też Maker Nano, czyli mamy taki Arduino Nano, który też tam ma jakieś dodatkowe feature'y. Ja co prawda tej płytki nie mam, nawet nie doczytałem, co tam dokładnie ma, ale też ma coś ekstra względem normalnego Arduino Nano. Dobra, słuchajcie, myślę, że to tyle. Dziękuję Wam dziś za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.